Zarząd O S P Walichnowy proponuje na przewodniczącego zebrania druha Andrzeja Białka. Czy są inne kandydatury? Nie widzę. Proszę przegłosować. Kto jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Na prokuranta zebrania zarząd proponuje druha Pawła Gnycha. Czy są inne kandydatury? Proszę przegłosować. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Do Komisji Uchwał i Wniosków zarząd proponuje członków zarządu. Pierwszy Kazimierz Żuraw, drugi Wiesław Prukop, Ryszard Krasek. Czy są inne kandydatury? Nie widzę. Proszę przegłosować. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że wyżej wymienione osoby zostały wybrane na stanowisko jednogłośnie.
Dziękuję druhom za powierzenie mi obowiązku przeprowadzenia dzisiejszego naszego posiedzenia walnego zebrania sprawozdawczego. Postaram się poprowadzić zgodnie z porządkiem obrad, ze statutem, sprawnie i w miarę szybko. Przedstawię porządek dzisiejszego zebrania. Otwarcie nastąpiło przez prezesa. Porządek, przyjęcie porządku co czynię. Później mamy taki miły podpunkt oznaczenia naszych druhów odznaką Strażak Wzorowy. Kolejne, czwartym jest sprawozdanie z działalności. Kolejne, sprawozdanie finansowe. Szósty punkt, sprawozdanie Komisji Rewizyjnej. Siódmy, przedstawienie projektu planu działalności i planu finansowego na rok bieżący. Ósmym punktem dyskusja. Dziewiąte, udzielenie absolutorium zarządowi O S P za okres sprawozdawczy. Przyjęcie planu działalności i planu finansowego. Wolne wnioski, podjęcie uchwał i przyjęcie wniosków do realizacji i zakończenie zebrania. Czy są jakieś uwagi do porządku obrad, bądź ktoś chce jeszcze wnieść yy, porządek jakiś swój podpunkt?
Nie ma.
Nie widzę. Proszę o przegłosowanie porządku obrad. Kto jest za przyjęciem? Kto się wstrzymał? Przeciwny nie ma. Dziękuję bardzo. Druhowie, na wniosek o Ochotniczej Straży Pożarnej w Walichnowach uchwałą z dnia trzydziestego marca dwa tysiące jedenastego roku decyzją Prezydium Zarządu Powiatowego w Wieruszowie nadaje się odznakę Strażak Wzorowy druhom Szymon Fras, Tomasz Karbowski, Tomasz Fras, Szymon Jagierzy, Agnieszka Gnych, to już są druhna, druhna Gabriela Malik, druhna Barbara Misiek, Matuszewska Katarzyna i Tomczak Olga.
Nie, mogę
Także jest to w uznaniu zasług za pra, pra, pracę, które panie wykonują. Yy, tu jest Matuszewska Kasia.
Więc zdrówko Kasiu też, tak jakbyś leniwie.
A czemu Olgi nie ma?
A nie wiem, to skomplikowana operacja.
To jest tu.
Szczególnie przy Ojej, a mi się ręce trzęsą.
Barbara Misiek. No może głębiej ukuć troszeczkę.
Dobra, nie mogę właśnie, o to chodzi, że nie mogę.
Proszę tutaj Basia.
Również gratuluję, to będzie łatwiej, bo tu mamy takie. Gratuluję. Ja gratuluję, bo tego wszystkiego nie było. Już tak, ja już to biorę tutaj z tej naszej legitymacji.
Tomasz, Tomasz Karbowski. Tomek Karbowski i Szymon Pras.
Nie? Gratuluję.
I Szymon Pras.
Gratuluję. Aczkolwiek jest dobrze. Ze szpileczką. To nie chcę ci uszkodzić tego. Można?
Nie ma, Olgi nie ma, Tomasza nie ma i Szymoniaka Jerka nie ma, nie?
No widzisz, solidna firma, to zaraz się nawet nie chce przekuć.
No to później porozmawiamy, to później. Druhowie, prosimy o brawami też paniom podziękować. Działalność prewencyjna. Pogadanki mieliśmy dwie, w tym jedna dla dzieci i młodzieży w szkołach. Działania, omawianie na, na tych spotkaniach, działania to jest omawianie zadań i zachowanie się w szczególnych sytuacjach w okresie trudnym na wsi. Prenumerata czasopisma Strażak no nie mamy, ale tutaj jest wniosek, abyśmy jako jednostka sama sobie zaprenumerowała i, i ten, tego strażaka wrócimy z powrotem, bo kiedyś mieliśmy no, przez gminę, ale w tej chwili nie mamy, no, ale wrócimy do tej, tego czasopisma, bardzo poczytne i dużo ciekawych rzeczy. Działalność ratowniczo-szkoleniowa. O S P w roku dwa tysiące jedenastym uczestniczyła dziesięć razy w akcjach ratowniczych, w tym w gaszeniu pożarów cztery i miejscowych, miejscowych zagrożeniach pięć oraz jeden fałszywy alarm. Liczba wyjazdów poza teren gminy jeden. To były na kontach walichnowskim. Pozostałe mieliśmy na terenie własnej i terenie własnej gminy. Mieliśmy ćwiczenia, to była ewakuacja szkoły gimnazjum w maju. Były to szkolenie B H Polskie, jednocześnie ewakuacja szkoły, także myśmy to tam obsługiwali. Był pokaz sprawności działania urządzeń i samochodów. W akcjach ratowniczych uczestniczyli następujący druhowie, podać ilość razy. Pieprzyk Andrzej siedem razy, Karbowski Jarosław cztery razy, Białek Andrzej trzy razy, Misiek Grzegorz pięć razy, Karbowski Dariusz pięć razy, Białek Michał cztery razy, Wójciak Artur trzy razy, Fras Bartosz dwa razy, Wieczorek Stanisław raz, Gnych Paweł trzy razy, Gnych Krzysiu dwa razy, Wróbel Szymon dwa razy, Tomczak Roman cztery razy, Szkudlarek Darek jeden raz i Wójciak Dariusz jeden raz. Udział drużyn młodzieżowych w zawodach i zajęte miejsce. W minionym roku nie było zawodów, były C T F u, ale na brak badań lekarskich nie uczestniczyliśmy. Natomiast w tym roku w gminie planowane są zawody młodzieżowe drużyn pożarniczych i seniorów. W kursach szkoleniowych uczestniczyli następujący druhowie, członkowie. Kurs podstawowy pięciu, to jest Kowalczyk Tomek, Nowak Krzysiu, Gnych Krzysiu, Wróbel Szymon, Karbowski Darek. Kurs ratownictwa technicznego, sześciu druhów: Kowalczyk Tomek, Nowak Krzysiu, Karbowski Darek, Gnych Krzysztof, Wróbel Szymon, Karbowski Tomek. Razem posiadamy to szkolenie dwunastu druhów.
Członkowie młodzieżowych drużyn pożarniczych w obozach M D P, czyli tu tylko brał jeden, Misiek Adrian, w kursie takim młodzieżowym nad morzem, takim latem jest. Przeprowadzono zbiórki szkoleniowe dziesięć, osiem dla członków i osiem i dla członków młodzieżowych drużyn raz. Wykonano następujące prace porządkowe, remontowe i budowlane przy obiektach. Dokonano pokrycia blachą dachu nad kuchnią, to jest deskowanie, krycie łatami, opierzenie, olygnowanie. Wykonano termoizolację chłodni i bieżące naprawy obiektu. Ze, ze stanu nie zdejmowano żadnego sprzętu.
Chcę bardzo podziękować za to, że, że jesteście mobilną jednostką, przede wszystkim za tych nowo pozyskanych druhów i druhny i, i ten plan, który jest z zamierzenia na przyszły rok, że kolejnych chcecie pozyskać. To bardzo cieszy. I powiem szczerze, że urząd was nie zostawi tutaj, jeżeli chodzi o przygotowania do tej imprezy. Może nie same przygotowania, ale to, co mówiliście, jeżeli chodzi o elewację czy, czy wspomożenie w zakupie tego opału w tym okresie, kiedy wy będziecie potrzebowali te środki przeznaczyć na zorganizowanie imprezy, to deklarujemy tu swoją pomoc. Takie środki w budżecie wyodrębniliśmy w postaci rezerwy celowej. Myślę, że w odpowiednim czasie za zgodą radnych tu, tu sprzeciwu nie powinno być, zresztą komisja rewizyjna w tym temacie interweniowała, te środki uruchomimy. Powiem szczerze, musicie się zorganizować. Widzę, jak to było w Sokolnikach, oni raczej tu w swoim gronie się zorganizowali. Nie sądzę, że wy sobie tutaj nie poradzicie z taką siłą. Natomiast to wsparcie, którego będziecie oczekiwali od urzędu, siądziemy, będziemy dyskutowali i, i możecie w pewnym stopniu liczyć na naszą pomoc. Dziękuję bardzo.
To bardzo to są budujące słowa. Dziękuję panie wójcie i liczymy, że te słowa będą realne i naprawdę, bo wiadomo, no my sobie tam poczynimy, tam jakoś radę damy w poczynaniach, ale no zawsze wsparcie z gminy, urzędu przy tej organizacji będzie nieodzowne.
Jako prezes zarządu gminnego, jednocześnie wiceprezes zarządu powiatowego, kilka słów na temat organizacji i działalności Ochotniczych Straży Pożarnych w terenie, na terenie gminy Sokolniki. Pięć jednostek: Walichnowy, Piechnice, Sokolniki, Ochędzyn i Tyble. Wszystkie jednostki działają no, sprawnie, są czynne. Jesteśmy w trakcie walnych zebrań sprawozdawczych. Ogółem zrzeszonych jest trzystu czterdziestu siedmiu członków, w tym dwudziestu jeden członków honorowych i dwudziestu pięciu członków wspierających. W swoich szeregach mamy dwadzieścia jeden kobiet, za co serdecznie dziękujemy. Mamy drużyny, młodzieżowe drużyny pożarnicze. Oczywiście te młodzieżowe drużyny pożarnicze, jak tutaj druh komendant powiedział, no stale się wymieniają ze względu na wiek.
Wiek, wiek.
Część z drużyn pożarniczych tutaj gratulacje dla O S P w Walichnowach, że prawie cała drużyna młodzieżowa Pożarnicza zasiliła członków czynnych.
Zasiliła.
No, to są naprawdę gratulacje i duże osiągnięcia dla tej jednostki.
Chciałbym tutaj Państwu druhom przekazać, tak jak już wspomniał Pan Przewodniczący dzisiejszego zebrania, druh Andrzej Białek, i że nas czeka ten jubileusz. Wiadomo, jest to duże, duże przedsięwzięcie dla naszej jednostki. Komitet, który powstał w dwa tysiące jedenastym roku, poczynił już starania, to znaczy się już formalności pisemne, różne wnioski tam, żeby to wszystko stopniowo przyszykować do tego jubileuszu. Chodzi o to, że w obecnym roku teraz mamy nie tylko, że jubileusz bo będzie, ale mamy przygotowanie. Przygotowanie, które będzie nas jak to mobilizować do tego, aby przygotować wszystko sprawnie i żeby to wszystko wyglądało tak, jak powinno, zgodnie ze scenariuszem uroczystości jubileuszu stulecia, jak kolejnych jednostek. Uważam, że, że druhowie przyczynią się do tej współpracy, bo to powoli już się zbliża ten czas, co miesiąc się zbliżamy do tego przesunięcia listopada, lipca ósmego, że się przyczynicie i będziecie, jak będzie trzeba, pomożecie w różnych sprawach porządkowych, czy pozwozić to wszystko i przyszykować, aby żeby się odbył ten jubileusz sprawniej i, i jak to mówią, bo będzie zaproszone, jak mówiono, około dwieście osób, to będzie przecież sporo, sporo wszystkiego do przyszykowania.
I z komendy, no i z komendy. Także jest wszystko, dwa w jednym jest.
Szanowni Państwo, drodzy druhowie, może na, na początku, tak jak powiedział druh komendant, że dwa w jednym, to w imieniu tutaj radnych naszych z Walichnów chciałbym podziękować za zaproszenie na zebranie, za to, że możemy tu wysłuchać, myślę, dobrych, bardzo dobrych informacji na temat naszej jednostki, życia jednostki, potrzeb i to, co zarobiliśmy w zeszłym roku.
Trzy.
Myślę, że to akurat na tle innych jednostek i może w ogóle w historii naszej jednostki jest to dość dobry rezultat.